Dobra, ten drwal nie ma kolegów, a ci nie mają drzew. Co jest gorsze? Dla którego? Dobra, nowi łucznicy, bo tutaj ich brakuje.
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
Dołożymy sobie ich szybciutko. Tutaj żadnych nie brakuje. Czas przed ostatnią bitwą jest jeszcze sporo, a my mamy gdzieś, nie wiem, nie mam licznika, bo zapomniałem o nim w ogóle. Nie, z 10-15 minut jest? Jakoś tak, najwyżej podzielę tą misję po prostu na dwie części i będzie ok. Mam nadzieję. Dobra. Tak, dokładać drewna.
Nasze zapasy żywności. Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Jedzenia mamy tylko na 8 miesięcy, to jest już... Jeżeli jest mniej niż pół roku, to już jest źle, ale jest jeszcze ponad, więc jeszcze możemy spokojnie dołożyć. Nasi drwale...
Potrzeba drewna.
Chciałem wymyślić żart, ale się nie udało. Nasi drwale po prostu zanoszą drewno. Dobra. Panie, złaź mi stąd. Dobra i...
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość.
Nie! Tylko nie to! Nie! No nie! Wszystkie teraz umrą, zaraz tu będzie na tym małym ekraniku. No nie. Umiera. Wszyscy giną. Bo one nie żyją. Świetnie. Dołożymy jeszcze, jeszcze.
Zagrody bydła nie mogą być budowane na szczytach gór.
Nie? To jakiś nowy głos, nie słyszałem tego wcześniej. Zagrody bydła nie mogą być budowane na szczytach gór.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, zawsze to słyszałem.
Zagrody bydła nie mogą być budowane na szczytach gór.
Tego nie słyszałem, a tyle czasu w to gram. Od małego. Ja dalej nie słyszałem tego głosu. Dobra, nie mam już gdzie dostawić nowy. Po prostu zrobimy sobie nowy drwaliksów. Dobra. Jak tam nasze... Dobra. Ściągajmy więcej podatków?
Złoto wpływa do naszego skarbu. Ludzie bardzo ciebie cenią.
Nie no, tracimy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir. Potrzeba nam złoto wpływa do naszego skarbu.
Nie. Dobra. Na chwilę możemy już zaprzestać ściągania podatków, bo mamy już wystarczająco dużo tego.
Potrzeba drewna.
Potrzeba drewna. Zrobilibyśmy jeszcze jednego i myślę, że to by był już komplet taki trójki wybranych.
Potrzebujemy więcej drewna.
Ale dobra, zbieramy jakoś.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
10 miesięcy to jest to dobra ilość. Połowa jeszcze do walki. Mam jeszcze pewnie, mam nadzieję, jeszcze pewnie z 1-2 ataki dojdą tutaj. Coś się obawiam.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Je trawę. Czeka. Daisy je trawę. To jak ta, to była ta myszka Daisy, nie? Jak był Mickey, to była Daisy. Takie odniesienie głupie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No jak to za mało pracowników? Jest i ideolo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Patrzcie. Świetna wioska. Najlepsza. Trzecia najlepsza na polskim YouTubie. Mam nadzieję, że wam się tak bardzo podoba jak mi.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Dobra, robić. Ludzie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dawajcie mi rekrutów. Gdzie są rekrutersi?
Nasi zwiadowcy dostrzegli kolejną grupę ludzi szczura, którzy zmierzają w naszą stronę.
Nie.
Jak mamy zareagować?
Proszę nie. Zaraz będą. Dobra, potrzebuję tych łuczników. Oj, jaki ładny domek. Tego wcześniej nie było. To było takie. Ty cudny. Ładnie, fajnie. Dobra, są nowi.
Czekamy na rozkazy.
Rodzą się nowi, tak. Przybył. Jeszcze kolejny. Okej.
Mój panie.
Dwóch łuczników. Tu jest czterech, tu jest trzech.
Wyruszamy.
Dlatego tu będzie pięciu, a tu czterech. Okej. Tutaj sobie nie mogę tego wyklikać. To są jakieś, nie wiem, łanie, te jelonki, czy jakieś inne sarenki.
Czekamy na rozkazy.
Bambi. Jeżeli ktoś oglądał, to fajnie.
Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
To nie miał zajebistego dzieciństwa. Nie polecamy memów z hajsowników. Nigdy. Dobra, moi ludzie żyją w odosobnieniu. Mają zamknięte drzwi od ostatniego ataku. Nic się nie dzieje.
Wojska szczura atakują.
Nie, tylko nie wojska szczura. Och nie, to czterech wojaczków. O, no dobra, trochę więcej niż czterech. Okej, to rozumiem.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No jak się kurczą, przecież cały jest tego coraz więcej.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Co ty pierniczysz, panie? Ciągle oni tu łażą z tym serem. Ile tam jest ich? Ja ich nie widzę jeszcze w pełnej okazałości chyba.
Stan skarbca bez Czekamy na rozkazy.
Kmieć!
Czekamy na rozkazy.
Kmieć, jesteś na górze potrzebny. Będziesz sobie stamtąd strzelał. Atakujecie czy nie? Tak, nie wiem co robić. Czy mogę skupić się tutaj patrząc, czy co? Proszę. O, jest.
Czekamy na rozkazy.
Kolejny. Ruszają. No powiem, że nawet jest ich sporo. Ale czy to wystarczy, żeby mnie pokonać?
Tak?
Myślę, że ta wieża będzie, ta brama właściwie to będzie bardzo gotowa na ataki.
Ruszamy natychmiast.
Duke'a de Pussy. Oj, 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 ale dostajesz. O, o, o. O, o, o. Świetna bitwa. Najlepsza. Papa. Dobrze, będziemy tylko po prostu po drodze przyspieszymy tą grę, bo widzę, że tutaj wszystko będzie samo działać, tylko będę musiał wyklikiwać tych łuczników.
Czekamy na rozkazy.
Okej. Jak tam, dobra, już mniej jak więcej. Więc odcinek będzie, znaczy te dwa odcinki, chyba że będzie to mega długie i to będą trzy odcinki. Wydaje mi się jednak, że najbardziej prawdopodobne będą dwa.
Czekamy na rozkazy.
Dobrze, przyspieszymy po prostu te... Poczekajmy, bo jesteśmy naprawdę, mamy wszystko już tutaj, no.
Łucznicy w gotowości.
Już tu naprawdę jest wszystko.
Wyruszamy.
Mamy tonę jedzenia na 20 miesięcy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Mamy tonę drewna. Mamy łuczników w miarę.
Czekamy na rozkazy.
Coś tu jeszcze? No, mam lorda. O dziwo. No i co ja mam z tym zrobić? No, nie mam już miejsca na to drewno. Pany.
Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, tu jest na ogół ich więcej, więc...
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
O, jest coś, rusza. O, to już niedługo. Jeszcze tylko troszeczkę i będziemy mieli ostateczny atak. A ostateczny atak będzie już niedługo. Nie mamy pieniędzy, zabierać pieniądze.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Może nie w takiej ilości.
Ludzie cię kochają.
Okej.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
No wiem, że jest zapełniony. Zapełniony. No co ja mam zrobić? Stawić więcej? Jeszcze jedną. Dobra. No i co ja mam zrobić z tym wszystkim? A, wojska szczura atakują, a ja mam...
Wojska szczura atakują. Za mało złota, mój panie.
Mam mało złota, mój panie.
Mój panie?
Co się stanie?
Już tam zmierzamy.
O panie, panie Janie. Pora wstać, pora wstać. Wszystkie dzwony biją. O, coraz więcej ich tu. Trzeba przyznać, że jest ich coraz więcej, ale czy to wystarczy, żeby przebić się przez tą bramę?
Jakieś polecenia?
Bo na tą bramę raczej nikt nie idzie. A może zwolnimy, póki atakują? Mój błąd. Strzelać. Pany.
Czekamy na rozkazy.
Strzelać, pany. Jak giną. Jak śmiecie. Teraz na to trzeba będzie więcej dołożyć chyba. A, no to papa. Żegnamy. Pozdrówcie Duke'a de Pust. No i papa. To chyba wszystko, na co było ich stać. Jakoś się ostali. Ta, nie zabiją ich już nasi.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Dobra, trzeba będzie po prostu tutaj wrzucić jeszcze tych kilku kmieci śmieci i będziemy gotowi na ostateczną bitwę ze szczurkiem.
Czekamy na rozkazy.
Dalej, tutaj jeszcze... Ale bicik się zrobił z tego cięcia tam drewna śmiesznego. Już nie mają co tak właściwie.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, tutaj jeszcze dwóch.
Nam broni, ser. Tak?
Wrzucimy sobie ich tu na górę.
Ruszamy natychmiast.
I no ile jeszcze ta bitwa? Mam nadzieję, że zaraz będzie. Bo to jest oczekiwanie tak naprawdę, to jest oczekiwanie. Nie wiem, czy nawet w ogóle nie wytnę tej części, żeby po prostu była. Może w ogóle, a może w sumie w ogóle nie potnę tych, nie będę prawie ciął tych twierdz. Bo to jest całkiem myślę okej, żeby zrobić powiedzmy z tego let's play niż taki krótki filmik głupi.
Czekamy na rozkazy. Broni, ser. Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Myślę, że to by było całkiem, całkiem ciekawy pomysł. Mamy tyle sera.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Mamy maksimum, 250 to jest max.
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
No i co się stanie?
Czekamy na rozkazy.
Grupa szczura. To jeszcze nie jest nawet ostateczny pojedynek. To nie jest ostateczny.
Mój łuk będzie ci służył.
Dawaj tutaj.
Panie!
Nie, nie, ty.
Jakieś polecenia?
Na górę.
Już tam zmierzamy.
To jest moje polecenie.
Czekamy na rozkazy.
Kolejny jeszcze jeden.
Broni, czekamy na rozkazy.
Tutaj. Właściwie to już nawet nie wiem, co robić z tymi.
Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Przyznam, że to jest trochę łatwa misja.
Tak? Wojska szczura atakują.
O nie, wojska szczura atakują. Zwolnij. A nie, zanim oni przyjdą, to też chwila minie, dobra. Okej. No, plany?
No coś tam już ich stoi, no. Coś się może zadziać. Może.
Złoto wpływa do naszego skarbca.
To jest nacisk na morze.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, bo już mnie nie lubią. Biedny oraz ignorowany.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
No tak jak w prawdziwym życiu. No. No, muzyka jest już taka wojownicza, moglibyście przyjść.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Para pa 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 para pa pa pa. Tum, tum. Idą. O nie, żegnaj. O, spichlerz jest zapełniony.
Spichlerz jest zapełniony.
Już dawno nie słyszałem tego komunikatu. No i żegnamy ludzi szczura. Pięknie, pięknie. Na szmaty ich. Teraz będzie ostateczny pojedynek. To już jest 100%. To jest ostateczny, najostateczniejszy pojedynek wszystkiego.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
To musi być ten już moment. Musi, no. Proszę. Niech już będzie.
Czekamy na rozkazy.
Kolejnych dwóch żołnierzyków. Ci może pójdą tutaj, bo tutaj nie było żadnych armii, żadnych.
Mój łuk będzie ci służył.
Nie, były tutaj jeden wojownik, cały jeden.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
No i mamy max, no co mamy zrobić?
Czekamy na rozkazy.
Robimy kolejne.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Przepraszam, że jest zapełniony.
Wojska szczura atakują.
O nie, wojska szczura, spowolnimy tą grę. Co teraz przyszło? Czy cały czas to nie jest koniec? Nie, to już jest koniec. To jest ostateczna bitwa. Bitwa dobra ze złem.
Czekamy na rozkazy.
Duke the Pussy kontra kaczorek.
Jakieś Czekamy na rozkazy.
Jakieś polecenia?
Do czego to dojdzie? Mam nadzieję, że nie dojdzie do żadnych rękoczynów. Na przykład nie walnę, nie wiem, pięścią w klawiaturę albo w monitor.
Spichlerz jest zapełniony.
To by była cudna opcja. Dobrze. Wojska szczura atakują, tylko mogliby się ruszyć łaskawie. Nie mogę nawet powiększyć tego składu cholernego. To jest kamień, no. Nie mogę, no, nawet go powiększyć. I co ja mam z tym zrobić, no? Włożę jedno drewno, resztę wyrzuci, pewnie spali czy coś. O, przychodzą. To jest ta wielka armia? Czy to jest ta wielka armia? Fear the rat. Na pewno.
Odparliśmy ataki wroga.
Czy to już? Wow.
Ci tchórze zrejterowali, ser. Nie dogonimy ich.
Kogo?
Teraz wróg z pewnością dowie się o nas.
Ale kogo? Przecież tu wszyscy zginęli. Halo. Nie, nie oszukujcie mnie. Zwycięstwo, to wiem. To jest akurat nie oszustwo. Ale wszyscy przecież zginęli, no. Kto zrejterował?
Zwycięstwo!
O, stracone jednostki 0%. No fear. But fear the rat. Dobrze, to był wspaniały, najdłuższy odcinek, jaki chyba kiedykolwiek wyprodukowałem. Ale cóż, czego to się nie robi. Dobrze, to by było na tyle w tym trzecim i może czwartym już nawet odcinku z twierdzy Stronghold. Ja jestem Kaczorek, ja byłem i będę. To był ostatni, najdłuższy odcinek. Na razie, cześć i papa.